Muszę cztery dorobić.
You're stuck in a bottle and you can't get out.
Pierwsza Zuzanna.
Outside is a monkey in a red jumpsuit. He's pointing and he's
A więc tak, mam 12 lat, jestem psi,
Siusiak.
Psi, psi.
A teraz Karolina.
You're stuck in a bottle and you can't get out. You're pushing and you're pushing, but it's no use, it sucks. Outside, he's pointing and he's laughing at you and he's crying.
I oczywiście bo to dupa do lasu, a się chce.
Takie kawałki, później będę dobierać nóżki. Ty będziesz mi podawać nóżki, ja będę podawał imię.
Wiem, że jesteś gdzieś, czuję tylko złość. Widzę każde z miejsc, cienie naszych ciał. Muszę tędy przejść, zakrywając twarz. Zakrywając twarz. Podaruj nam ten ostatni
Mróweczek powiem, bo nie będę mówiła na imię. Mróweczek.
Zanim wiatr uwolnię już ostatnią łzę, którą zetrzesz, obudzisz się.
Cztery.
A oto był mój taniec. Wiem, że on był głupi i bezsensowny, ale ten program jest głupi. A mogę wam jeszcze... O, wyrecytuję wam wierszyk. Pewnego głupiego dnia para głupich chłopców wybrała się na spacer, na głupi spacer nad głupią przepaść. Jeden z głupich chłopców mówi: ta przepaść jest głupia. Drugi głupi chłopiec mówi: no wiem, jakoś tu głupio. Nagle dwóch głupich chłopców wpadło do głupiej przepaści na nogi głupiego sąsiada. Ten sąsiad jest głupi. Autorzy tej książki podczas pisania jedli jabłka. Ta książka jest głupia.
A więc wiecie. Też byłam jednym z autorów. Chcę być premierem. Chcesz się uwolnić od cieplutko i idealnie? Zagłosuj na mnie. Co jeszcze można o was powiedzieć? Nudzi mi się tu samej, bo nie ma Karoliny, a jest tu się znaczy, ale mi nie pomaga. To sobie bajki puszczę. Karol, mogę? Ta muzyka to jakąś Karol włączył, nie wiem co to jest. Ekscytujące. No dobra, a więc tak, co tu jeszcze można wam pokazać? To jest klon. O, on ma torebkę. Tak. On ma torebkę ze szczotką.
Misiek! Zuzu, miśka mi podaj. Jakąś miśka.
A weźmy smoka.
Serio?
Matko, to A ja wiem.
To ma być dziewczyna?
On ma torebkę i to jest klon Piotrka. Karoliny ulubionego Kena. Nawet nie można go dotknąć. A mam dla Karoliny Nusa. Karoliną i byłą lalką.
Kłamstwo.
Nie kłamstwo.
Wampir.
Dobra, odkładamy go. A bodajże to jest jego dziewczyna. Ludmiła. Ma włosy normalnie. Ja mam lepsze. I pewnie go kocha, a wygląda jak idź stąd i nie wracaj.
Nie wygląda jak idź stąd i nie wracaj.
Wygląda.
To wygląda jak idź stąd i nie wracaj.
A to nasza... Pewnie większość z was ogląda taki program jak Sroletta.
Odłóż to.
Przetłumaczę. Violetta. I to jest ona.
Odłóż to.
Pokażę wam jej Leonka. No. I to będzie niezłe. No, to taki misiek. No.
Załóż jej. I to będzie...
A to jest jej Leon. Dlaczego Karoliny Keny trzymają torebki? Tego nie wiem. A to torebka. A więc to jest dobre?
Do Leona.
Do tego z Violetty? Karol, czy ty nagrywasz?
Play.
Karol, co ty robisz?
Place.
Dziękujemy, to był początkowy odcinek, choć głupi.
Odłóż i daj następnego.
Właśnie to pa!
Zuzu!
Będzie nowy, lepszy.
Zuzu, odłóż i daj.
Karolina nie występowała w tym odcinku, bo jej się nie chciało.
Dawaj.
Ja byłam najlepszą postacią.
Następny misiek.
O, jasne, że ja.
Następny misiek.